Hej, hej, witam w kolejnym materiale po dłuższej przerwie, tak w zasadzie szybko na temat eventu urodzinowego, który potrwa jeszcze ponad 2 tygodnie, no bo 16 dni, czyli do 4 lipca. Dobrze znany w zasadzie event urodzinowy z tortami, temami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście powróciły również zadania społeczności i o tym wszystkim w dzisiejszym krótkim materiale. Więc generalnie sobie zaczynając, tak jak Wam powiedziałem, sam evencik potrwa do 4 lipca, gdzie codziennie będzie można jeszcze sobie ogarniać dodatkowe nagrody, które nie są w formie bonusu do logowania, tylko na dole macie możliwość odebrania po prostu nagród w sklepie i one z tego, co zauważyłem, się chyba będą sumowały, bo mimo wszystko, gdzie ja odebrałem sobie to dzisiaj pierwszy raz do południa, no to odebrałem sobie z automatu 250 tysięcy blood pointsów, więc generalnie to się będzie sumowało. No i klasycznie nowy tom archiw oraz zadania społeczności, które również możemy właśnie popychać w tych archiwkach, więc tutaj wszystko to, co już dobrze znamy. Natomiast największą różnicą w porównaniu z zeszłymi latami, jeżeli chodzi o event urodzinowy, no to mamy dorzucone nowy randomizer, czyli nowy tryb gry, w który generalnie nie różni się zbytnio od standardowego meczu. Jedyne co to mamy kilkanaście różnych losowych akcji, które mogą po prostu odbyć się podczas meczu, a sama akcja zostaje zmieniona w momencie, kiedy surwy wykręcą dwa geny, bądź killer po prostu dwa razy powiesi surwa na haku i w zasadzie pełny randomizer macie, a w zasadzie wszystkie efekty macie wrzucone w opis eventu. Wiadomo, archiwka też pchamy głównie w tym trybie gry, no i w zasadzie tak pokrótce mamy dużo tego samego, tego dobrego, no bo mimo wszystko torciki, blood points, więc naprawdę mega, ale to mega łatwo będzie teraz po prostu sobie levelować postacie. No i a propos tego właśnie levelowania postaci, hardcore HSC sobie zrobimy po prostu w lipcu, więc pewnie to będzie po 13 lipca, po resecie, bo sam event trwa do 4, potem będzie jeszcze troszkę tych tortów będzie latało w grze, więc w tym momencie, żeby mieć pewność, że na pewno będę miał to czyste konto, to po prostu 13 lipca po resecie sobie zaczniemy po prostu robić hardcora i w zasadzie to jest tyle w tym materiale. Mówię krótki, ponieważ w zasadzie ponad tydzień nie było z różnych względów, więc generalnie teraz wrócimy do takiego normalnego trybu. Także piszcie, co sądzicie o evencie i trzymajcie się do następnego. Hej!